Nazywam się Łukasz Anweiler, reprezentuję firmę Up and Roll, którą sam założyłem półtora roku temu. A rozmawiamy dlatego, że pojawiłem się dzisiaj w Szczecinie z okularami Google Glass.
No właśnie, powiem tak, raczej nie Robocop, na pewno nie Terminator, Universal Soldier, tak? To był taki film, pamięta pan, mieli w oczach takie dziwne zamontowane kamery.
Mhm. Pamiętam.
No zupełnie podobny, trochę może mniej militarnie pan wygląda.
Mhm. Tak, natomiast powiem szczerze, że rozwiązanie nie jest rzeczywiście nowe, szczególnie że są firmy w Stanach, które robią rozwiązania, które idą w podobnym kierunku, a które są rzeczywiście wykorzystywane chociażby militarnie czy w medycynie. Jest chociażby taka firma Vuzix, która tworzy okulary, które zakrywają całe oczy. I to są okulary, które wyświetlają cały obraz, tam są po prostu ekrany wbudowane. Takie, że tego typu rzeczy wykorzystuje się chociażby przy warsztatach samochodowych, gdzie te okulary od razu pokazują, który element należy wymienić chociażby.
No na przykład schemat, bardzo prosta rzecz.
Tak, tak, tak.
Reperuję telewizor, naprawiam komputer, mam schemat wyświetlony na okularach.
Właśnie tak. Mhm.
Jakbym pana spotkał na ulicy, to bym się specjalnie nie zdziwił. No powiedziałbym, młody człowiek, który ma coś dziwnego na oku, ale powiem tak, no nie wzbudza pan jakiegoś przerażenia.
Z gadżetem. Powiem szczerze, że trochę gorzej wygląda to w nocy, w momencie jak to oczko się świeci.
Aha, czyli ma pan świecące oczko.
Tak, w momencie ono się zaświeci, a jest dookoła ciemno, to trochę już jest trochę dziwniejsze.
<laughs> Tak, zaświeciło się, tak. Czyli w tym momencie rzutnik wyświetla obraz na okularze, tak, i wtedy pan ma podgląd tego, co się dzieje w Google.
Tak, tak jest. Zgadza się.
Przejdźmy od zachwycania się technologią, która w sumie nie jest taka znowu wspaniała, bo tak naprawdę to jest projektor, który wyświetla na ekraniku takim niewielkim obraz z Google'a.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Praktyczne, niepraktyczne, czy po prostu kolejny gadżet?
Mhm. Wydaje mi się, że ma to niewiele jak na razie zastosowań czysto praktycznych. Najfajniejsze jest to, że można operować w różnych środowiskach bez użycia rąk. Wydaje mi się, że to jest taki największy postęp. To znaczy, jadę na rowerze.
Czyli naprawia pan samochód, mówiąc dosadnie, łapy umazane w oleju, paprany jest pan po pachy i nie musi pan przewracać książek.
Tak, chcę odebrać telefon w tym momencie, tak? Nie muszę po niego sięgać i tak dalej.
Dokładnie.
Przychodzi mail, czy w metrze, nie muszę, nie wiem, czy jadę tramwajem, nie muszę do tego telefonu sięgać. Jestem w obcym mieście, chcę dojść do jakiegoś miejsca, nie muszę co chwilę wyciągać tego telefonu z kieszeni, patrzeć, czy ja idę w dobrą stronę, czy nie w dobrą stronę.
Dalej prowadzi pan samochód, nie musi pan zezować z boku na ekran GPS-u, tylko ma pan to przed oczami.
Mhm. Tak.
W związku z tym uwaga dalej jest skoncentrowana na drodze.
Tak, tak, możemy tak, szczególnie, że możemy pomyśleć o tym naturalnym rozszerzeniu, że widać jakieś punkty POI na przykład, że tak, tutaj skręć w lewo, tutaj jest stacja benzynowa. Jakby możliwości integracji z samochodem też jest coraz więcej.
Jest taki nurt, żeby integrować rozwiązania mobilne z deską rozdzielczą, a to jest właśnie inna ścieżka, żeby zrobić to po prostu takie urządzenie, które użytkownik ma na głowie. Po to, żeby też ruszało się razem z nim, żeby zawsze był podgląd tego, co się dzieje.
Dobrze, ale proszę pana, co w środku?
W środku jest tak naprawdę zwykły smartfon. To nie różni się niczym poza miniaturyzacją i tym, że trzymamy to na głowie.
Czyli tak, zwykły smartfon, mikroprojektor, tak?
To się wyświetla na ekranie. Jak pan tutaj zobaczy to sobie,
Aha, czyli... No właśnie widzę, to jest trudne do opisania, ale za chwilę zdjęcie, które będzie obok.
to trochę jak pryzmat, bym powiedział.
Tak, rzeczywiście, jak pryzmat z optyki ze szkoły, powiedzmy średniej.
Tak jest.
Przydatne, nieprzydatne?
Moim zdaniem w wersji obecnej jest to nadal produkt, który nie jest gotowy dla konsumenta, chociażby przez to, że on jest bardzo delikatny. Tak samo sama firma Google też nie wie, tak jak mówiłem na prezentacji, za bardzo w którą stronę pójść z tym produktem, ponieważ zastosowań widać na pierwszy rzut <laughs> oka mnóstwo, natomiast część z nich to są takie dziwactwa, które na siłę sobie stwierdzamy, że to jest coś fajnego, a w rzeczywistości jak jeden dzień się tym pobawimy, to jednak nie zdaje to rezultatu.
Proszę pana, na moich oczach urodziła się wirtualna rzeczywistość i powiem szczerze, na moich oczach i w moich rękach umarła. Czy pan nie sądzi, że to też może umrzeć śmiercią naturalną?
Powiem tak, jeżeli chodzi o generalnie rozszerzoną rzeczywistość, chociażby taką jak widzimy na smartfonie, to się widać, że to się nie sprawdza też. Tak jak powiedziałem, moja firma też zajmuje się aplikacjami mobilnymi i to jest zazwyczaj gadżet, który jest tylko i wyłącznie gadżetem, natomiast prawie nikt z tego nie korzysta. Obawiam się, że rzeczywiście może być podobnie w przypadku okularów, natomiast jest bardzo wiele zastosowań, o których jakby nie myślimy w tym momencie, bo to nie musi być produkt masowy, który każdy będzie nosił na głowie, to może być produkt, który, nie wiem, lekarz podczas operacji będzie korzystał z takiego narzędzia, czy robotnik po to, żeby osoba, która na przykład go nadzoruje, żeby widziała, co on w danym momencie robi. Pomyślmy na przykład o aplikacji, że mamy 100 robotników czy 100 osób w laboratorium, jakiś nadzorca może w każdym momencie przełączyć się do konkretnych oczu i zobaczyć, co się dzieje.
No to jest jakiś sposób rzeczywiście nawet kontroli tego, co się dzieje.
Na przykład w miejscu pracy, tylko żeby z tego korzystać.
Dokładnie, albo po prostu system sam może kontrolować, w tym sensie, że układa to w jakąś układankę.
Tak.
Czyli co, ma przyszłość?
Wydaje mi się, że tak, natomiast wydaje mi się, że to niekoniecznie musi być produkt masowy dla każdego, tak jak właśnie smartfon czy zegarek chociażby.
TracicMyszką.